Dzień doberek. Tak, uśmiechnięty Maciek. A dlaczego? A, bo jest sobota. No jak każdy. A w sobotę Maciek idzie do pracy na 11 godzin. No to już nie jest takie wesołe. Ale żeby sobie to wynagrodzić dzisiaj zrobimy dzień refeedu. Dlatego, że zauważyłem, że mimo niskich kalorii, czyli w tym momencie 2350, kompletnie jakby nie atakuje już mnie głód. A ktoś, kto obserwuje swoje ciało, dobrze wie, że wtedy należy pomóc mu znów zacząć pracować właściwym tempem. Do czego służy tak zwany refeed. Tak, czyli pobudzamy naszą leptynkę, żeby zaczęła pracować na naszą korzyść. Okej. Ja jeszcze wskoczę szybko na wagę. Minął tydzień właśnie po moich nadmorskich wojażach z pizzą. Wróciłem oczywiście na kalorie rewersowe. No i zobaczymy, co się dzieje. Tradycyjnie wita mnie kot na swoim łóżku. O, no kurde. Już wypiłem z pół litra białko kawy, a jeszcze niedawno było 7, 9 i 9, więc żeby nie było, dobra? Zaliczone? Zaliczone, okej. Czyli dzisiejszy filmik, jeżeli chciałeś się dowiedzieć czegoś, czego do tej pory nie wiedziałeś, lub zobaczyć jakichś niespotykanych rzeczy, to raczej możesz ten filmik wyłączyć. To moje śniadanie. O, właśnie powinienem już wyłączyć. Doszła sobie kasza jaglana, tylko muszę tego Transformersa rozmontować. Kasza jaglana, czyli widzicie, o, gluten free, oh yeah.
Kaszę jaglaną sobie cyknę z miodem, żurawiną, bananami i kakao. Już kto śledzi Instagrama, to już pewnie widział zdjęcie. Zasmakowało mi to śniadanie, takie na deser na słodko. No i tak jak powiedziałem, już spory kufel białko kawy, tak? Czyli wszystko wygląda na to, że wszystko ze mną będzie G. No i co? Dzisiejszy film to będzie dla Was po prostu przykład, co wpierdalam na refeedzie. Piękny dzionek. Trzymajcie się, do usłyszenia. Gotowa mikstura, czyli jaglanka z miodem, z żurawiną, kakao, cynamonem, bo cynamon nie tylko ma walory smakowe, ale również jest zdrowy, poprawia naszą wrażliwość insulinową, tak żebyśmy lepiej reagowali na węglowodany. Do tego banan i borówka, również nie tylko do smaku, ale mam problem z warzywami, więc staram się zawsze jeść więcej owoców, typu borówki, maliny, czyli tych, które zawierają dużo przeciwutleniaczy. Także taka ważna uwaga. Teraz pójdzie omega tradycyjnie i jakaś multivitaminka, chociaż te bardzo polecam, fajnie wychodzą, bardzo ładny skład. Trzymajcie się, trzeba zjeść i cisnąć do pracy. Może pokażę Wam po drodze, jak wygląda droga do pracy. Na razie. Człowiek waży te swoje pieprzone banany, zapija wodą, a kobieta przynosi do domu takie rzeczy. No jak żyć, panie premierze, jak żyć? Jasny chuj. No co? Potraktuję te zdjęcia jako ładny krajobraz, który widzę z okna. <laughs> Pozdro dla Parisa, który również czuje ten ból. Na razie. Kiedy wiesz, że koszulka jest na ciebie dobra? Kiedy twój rękawek sam idzie do góry. Bo pamiętajcie, ręce to wizytówka mężczyzny, bo tylko to wystaje zazwyczaj spod waszego ubrania. A propos ubrania. Każdy ma swoje wzorce. Ostatnio moim wzorem do naśladowania jest Christian Guzman. Czyli dzisiaj strój dnia, jak to robią w Stanach. Koszuleczka i moje nowe buty. Nie wiem, czy je widać. Zaraz ktoś napisze, po chuj ci buty biegowe do chodzenia. Zaraz kurwa zobaczysz.
Także jeśli jesteś wielką firmą międzynarodową, która produkuje fajne ciuchy typu Gymshark, wal śmiało. A jeśli chodzi o Krystiana, nie mówię tylko o tym, że zazdroszczę mu samochodu. No ale większość z was domyśla się czego. No ale to zostawię do komentarzy. Smerfujemy się do pracy. Pierwsza zasada nierobienia cardio jest taka. Jeśli kupujesz mieszkanie lub wynajmujesz, niech to będzie najwyżej jak tylko można. Nie ubieraj się, kurwa. Nie ubieraj się. Siemano. Jak widzicie, przeciwnik cardio. Nie, nie przeciwnik. Polecam dla zdrowia przede wszystkim układu krwionośnego, dla waszego serduszka. No ale ja po prostu nie lubię robić tradycyjnego cardio. Nudzi mnie to. Dlatego wybieram drogę naturalną. Zwiększam swoją aktywność fizyczną. Podziwiam naturę, a nie duszę się na siłowni i wącham kolegę obok z bieżni. Można spotkać ciekawych ludzi. Na murku zazwyczaj siedzą menelki. No dzisiaj nie siedzą, bo chyba jeszcze wcześnie. Także moje podejście do cardio jest takie. W ostateczności, co znaczy w momencie, gdy już naprawdę nie możecie zmniejszyć kaloryki i wszystkie inne zabiegi zawodzą, wtedy poleciłbym sobie dodać cardio. A do tego czasu najzwyczajniej w świecie pamiętaj o tym, że to jest długa droga, maraton, to jest pociąg, a nie wyścigówki, więc to ma sobie powolnie jechać, ale wyznaczonym torem. Tak powinna wyglądać dobra redukcja.
W związku z tym po prostu polecam zwiększać aktywność fizyczną w ciągu dnia. Jak widzicie, moje autko stoi sobie pod domem. Ja sobie cisnę z bucika. Do pracy mam, nie wiem, czy tam jest kilometr, czy dwa. Nie mam miarki w oczach. Ale wiem, że takim fajnym krokiem zajmuje mi to 15 minut. Więc 15 minut w jedną stronę, 15 w drugą. Macie idealnie półgodzinny cardio. Oprócz tego wolę ten czas poświęcić na inne rzeczy typu inne hobby, jeżeli takie macie. Ja mam. Jeżdżę na ryby, wiosłuję, wstaję rano o 5, o 4. Wtedy, uwierzcie, bez robienia cardio wasz organizm, jeżeli zostaniecie na tych samych kaloriach, <laughs> naprawdę czuję to nawet jeszcze lepiej, bo wstając wcześniej mamy swoje zapotrzebowanie dużo większe. Już to zaobserwowałem wiele razy. Czyli chodzę sobie na rybki, kiedy tylko mogę i mam okazję. Spotkam się z kolegami, zagram, nie wiem, siatkówkę, kosza, ping-ponga, co wolicie. Ładna uliczka. Nawet sporo ludzi jak na 9 rano. Czy pobawię się z córką brata, bo swojej nie mam. Także jak będę miał problemy z redukcją, to sobie swoje <laughs> zrobię. Kiedy jest największy testosteron? Z rana. Ale masz panu sikawka do góry. Dobra. Ja po moim porannym spacerku zbliżam się do roboty. Nie wiem, czy będzie widać. Outlet Park Szczecin. Także jeśli jesteś ze Szczecina albo z okolic, serdecznie zapraszam. Chętnie doradzę. Jeśli chodzi o dobór suplementów, nawet diety, bo mam tendencję do tego, że zaraz klientom opowiadam cały gwiazdozbiór, co i jak. Także parę osób zresztą też się zdziwiło, gdzieś tam w filmikach wyłapało, że mnie widziało w sklepie. No to właśnie mówię, pracuję w sklepie z suplementami. Także śmiało zapraszam. Nie gryzę. Nie zjeść loda na refeedzie, tak iść do burdelu i sami wiecie.
Idę na fajkę z dziewczynami. Cały dzień w robocie, jeszcze najebało ludzi. Zrobili jakąś przecenną sobotę. Jeszcze na dodatek postawili kiełbasę, która mi tu pachnie. Ale ja dzisiaj mam jeść węgle, a nie kurwa tłuszcze. Jestem w robocie. I po cichu jem niedietetyczne jedzenie. Kryptoreklama. Na razie wpadną chrupeczki, a później poprawię lajkonikiem. Pozdro. Lubię takie absurdy. Wafle zbożowo-ryżowe. Skład. Mąka pszenna 98, mąka ryżowa 1%. Pozdro. Dobra. Ja już poginam na chatę, jest 21. I kurwa, w dzień jest pięknie. Ale już kurwa jest wrzesień. Pizgawica, ja kurwa na krótki rękaw. I zaraz mi się skojarzyło. Trzecia, no bo nie wiem która. Jak skutecznie redukować albo zastępować cardio. Nie ubieraj się, kurwa. Nie ubieraj się. Twoje ciało będzie musiało ogrzać ciało, zużyje energię. Zamiast kręcić cardio. Oczywiście z przymrużeniem oka. Ale to był między innymi jeden z sekretów Michaela Phelpsa, który jadł 12 tysięcy kalorii. No właśnie dlatego, bo trenował w mega zimnej wodzie. Także może coś w tym jest. Może warto spróbować. Pomarznąć trochę jak ja. No a tam już sobota. Słychać tradycyjnie melanżyk. No a ja sobie wracam do domu grzecznie. Cisnę. W sumie zjadłem do tej pory około 2000 kalorii. Praktycznie same węgle. Dosłownie z 10 gram tłuszczy. Może z 40 białka z tego szejka porannego z kawy. I teraz Niespodzianka. Dobiję se drugie 2000 kalorii. A z czego? To już w domu wam pokażę. Cisnę, bo tu już zaraz ciemno, krzaki, strach. Nie chcę, żeby jeszcze coś się stało wam, także tylko najwyżej mnie napadną. Nara. Słyszycie ten dźwięk? To znak, że nadeszła pora. Oto ostatnia część programu dzisiejszego dnia. Oczywiście jest to pizza. Żebym się kurwa nie poparzył. Nawet niecałe 2000 kalorii. Około 50 gram tłuszczy, czyli to, co miałem na cały dzień. Zostawiłem sobie na pizzę. Oczywiście do tego samym własnej roboty sos czosnkowy. I świętujemy. Pozdro wariaty. Powiem wam tak, moje sportowe świry. Kocham trenować, ale jeszcze bardziej kocham jeść. Powiem wam coś, jest w tym wrobionej pizzy własnoręcznie. Mimo że nie będzie nigdy tak smaczna jak ta zamawiana, ale jest w niej dusza, jest w niej satysfakcja. Dokładnie tak jak z postępami na siłowni. Także trenujcie ciężko, jedzcie właściwie i rośnijcie. Na razie już na dzisiaj kończę, nie będę was więcej nudził. Pozdro.